Korzystasz ze środków komunikacji miejskiej, z tramwaju, z banki, z metra, z autobusu i widzisz, że regularnie spóźniają się te autobusy czy tramwaje. W przypadku Kolonii mam dla Ciebie świetną informację. Jeżeli ten środek komunikacji spóźni się przynajmniej 20 minut, możesz wziąć taksówkę lub Ubera i odzyskasz za to pieniądze. Ja Ci pokażę teraz jak. Wchodzisz na stronę kvb.köln. Link konkretnie do tej podstrony oczywiście wrzucę pod wideo i tam wypełniasz informację o tym, kiedy nastąpiło to spóźnienie i dowód zapłaty za taksówkę lub Uber. Wypełniasz po kolei te punkty, które ja tutaj Verspätung lub Ausfall. Lepiej zawsze wybrać Verspätung. Tutaj Twoje dane, imię, nazwisko, numer telefonu, e-mail, ulicę, numer domu, kod pocztowy, miasto. Tutaj dane bankowe w trzeciej linijce, po prostu Twój IBAN bez przerw. Datę, kiedy się to wydarzyło, godzinę. Godzinę wpisujesz tą, kiedy ten autobus powinien był się pojawić. Kwotę, ile zapłaciłeś za Ubera, taksówkę. Tutaj nic nie musisz wpisywać i wrzucasz screena na przykład ze swojego konta na Uberze albo zdjęcie rachunku taksówki. Nie musisz pisać żadnego maila, wypełniasz tylko to. Tutaj zaznaczasz, że zaznajomiłeś się z ich zasadami. Wyślij i jak scrollujesz w górę, to znajdziesz bardzo dziękujemy za Twoją wiadomość i już automatycznie wysłałeś swój wniosek. Tak wygląda przykładowy screen, który możecie wysłać jako potwierdzenie. Jest tam cena i kiedy jechaliście.
A tutaj pokazuję, jak pobrać ten rachunek. Wchodzicie w aktywności, Aktivität i Quittung, rachunek. Scrollujecie w dół, pobierz rachunek. Do jakiej kwoty KVB zwróci Wam koszta? Od 5 rano do godziny 20 maksymalnie 30 euro, od 20 do 5 rano, czyli w nocy 60 euro. Jeżeli jeszcze nie znacie Ubera, dlaczego warto go używać? Po pierwsze, możecie całą trasę na bieżąco dzielić na WhatsAppie z bliską osobą. Po drugie, z góry widzicie, jaka będzie kwota, rachunek za Waszą trasę. A po trzecie, najważniejsze, nie tak jak dzwoniąc po taksówkę, mówią Wam przez telefon, że taksówka będzie za 10 minut, a potem przyjeżdża za 20 minut. W aplikacji Uber widzicie dokładnie, za ile będzie Wasz kierowca. Możecie to nawet śledzić na mapie. Dlatego możecie ściągnąć tą aplikację teraz, a z tym kodem przez pierwsze 30 dni pierwsze 5 przejazdów o 5 euro taniej. Korzystajcie z tego. Dziękuję Wam za słuchanie i oglądanie i miłego dnia. Do usłyszenia.